Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Agnieszka Piasecka i będziemy dzisiaj rozmawiać na temat zalet i wad utworzenia trustu oraz testamentu. Zacznijmy może od przedstawienia mnie przede wszystkim, kim ja jestem. Jestem adwokatem polskojęzycznym na Florydzie. Przed przyjazdem na Florydę 17 lat temu byłam również prawnikiem w Polsce. Dzisiaj natomiast będziemy rozmawiać o dokumentach spadkowych na Florydzie. Dostaję wiele pytań w związku z takim pytaniem, który dokument warto przygotować na wypadek śmierci, czy lepszy jest trust, czy testament. Także najpierw może zacznijmy od tego, aby wytłumaczyć Państwu, czym się różni testament od trustu. Oba dokumenty adresują ten sam cel, czyli jak rozporządzić swoim majątkiem na wypadek śmierci. Natomiast jest różnica pomiędzy dwoma dokumentami, a różnią się one formą, treścią, jak również podstawowa różnica to to, że trust omija postępowanie spadkowe, natomiast testament przechodzi przez postępowanie spadkowe. Dlaczego warto jest uniknąć postępowania spadkowego na Florydzie? Dlaczego wiele osób wybiera trust versus testament, pomimo że przygotowanie takiego dokumentu jest droższe? Trust zaoszczędzi Waszym spadkobiercom mnóstwo pieniędzy, więc Wy początkowo może zapłacicie więcej za utworzenie trustu niż testamentu, natomiast Wasi spadkobiercy zaoszczędzą o wiele więcej i zaoszczędzicie im również wielu kłopotów poprzez utworzenie trustu. Trust pozwala uniknąć postępowania spadkowego, co oznacza, że majątek przechodzi z mocy prawa na osoby wyznaczone w truście. Nie wymaga to interwencji sądu i w związku z tym można ominąć bardzo dużo kosztów związanych z postępowaniem sądowym, jak również można przyspieszyć sprawę przejęcia majątku. A jeżeli idzie to przez sąd, może to potrwać o wiele dłużej i może to wymagać dużo więcej formalności, dużo więcej kłopotów dla Waszych spadkobierców. Jakie są zalety utworzenia trustu versus utworzenie testamentu? No przede wszystkim, tak jak właśnie powiedziałam, największą zaletą utworzenia trustu jest uniknięcie postępowania spadkowego. A co to jest trust? Trust to jest taka umowa pomiędzy wami samymi, w której otwieracie sobie jak gdyby fundusz powierniczy. I w tym funduszu powierniczym wyznaczacie siebie jako zarządców tego funduszu podczas swojego życia. Także podczas swojego życia macie pełną kontrolę nad swoim majątkiem.
Natomiast po śmierci ten trust się zamyka i rozdziela pomiędzy osoby, które sobie wyznaczyliście w tym truście. Należy również wyznaczyć w truście wykonawcę trustu, czyli osobę, która po waszej śmierci i ich zadaniem będzie zinwentaryzowanie tego majątku oraz podzielenie pomiędzy osoby, których sobie wyznaczyliście. W truście można zawrzeć również bardzo wiele innych skomplikowanych prowizji dotyczących tego, co stałoby się, gdyby te osoby Was nie przeżyły. Można zrobić również donację na rzecz organizacji charytatywnej. Można wstrzymać pieniądze na jakiś czas, jeżeli ma się na przykład młode lub nieodpowiedzialne osoby, które obawiacie się, że mogą roztrwonić pieniądze, jeżeli dostaną je natychmiast, to można to wstrzymać do określenia przez nich, do osiągnięcia przez nich określonego wieku lub też do spełnienia jakiegoś warunku, na przykład ukończenie koledżu. Trust daje Wam bardzo wiele możliwości, jak ten majątek później zarządzać. Natomiast najważniejsze, co ten trust osiąga, to jest ominięcie postępowania spadkowego, wyeliminowanie kosztów postępowania spadkowego, jak również duża oszczędność czasu. Trust zapewnia Wam również prywatność. Ten dokument trustowy, w którym rozporządzacie swoim majątkiem i w którym wpisujecie swoje życzenia, co ma się stać z Waszym majątkiem na wypadek śmierci. I tutaj nie ma praktycznie ograniczeń. Można naprawdę bardzo dużo różnych postanowień zawrzeć. Najlepiej oczywiście skontaktować się z adwokatem, ponieważ nie wszystko jest prawnie dozwolone, ale większość postanowień, które macie na myśli, prawdopodobnie jest możliwe w jakiś sposób to uwzględnić w truście. To wszystko, co napiszecie w truście, to wszystko jest prywatne. Natomiast w testamencie też możecie uwzględnić wszelkie swoje życzenia, ale będzie to złożone w sądzie po waszej śmierci i jest to dokument publiczny. Także każdy teoretycznie może mieć do tego dostęp i zajrzeć do tego testamentu i zobaczyć, jaki mieliście majątek, jak go podzieliliście. Ponieważ trust jest dokumentem prywatnym i nie przechodzi przez postępowanie sądowe z reguły, to również dzięki temu jest dużo trudniej podważyć ważność trustu niż ważność testamentu, ponieważ byłoby to dużo więcej pracy i dużo więcej zachodu i bardzo utrudnione byłoby to dla osoby, która chciałaby podważyć ważność trustu versus podważenie testamentu, ponieważ trust nie będzie jako taki złożony w sądzie.
Więc w przypadku, kiedy chcecie ten trust, żeby był mocny, żeby nikt tego później nie kwestionował, żeby nie było to dokumentem publicznym, no to trust jest dla Was prawdopodobnie lepszą opcją. Z tym, że nie można nigdy zagwarantować, że nikt nie będzie kwestionował. Każdy wszystko może zakwestionować, każdy każdego może pozwać. Także aby się zabezpieczyć i aby ten dokument był mocny, zawsze jest dobrze korzystać z usług prawnika, nie ufać tak zwanym paralegals lub osobom, które nie są prawnikami, nie mają licencji, natomiast twierdzą, że wiedzą, jak takie dokumenty przygotować. Po pierwsze, jest to nielegalne, żeby oni Wam udzielali jakiekolwiek porady prawne lub przygotowywali trust. Po drugie, niesie to za sobą bardzo duże ryzyko, że ten dokument później nie będzie prawidłowy. Co jeszcze? Trusty również służą do innych celów, na przykład do uniknięcia odpowiedzialności przed kredytorami, przed wierzycielami, po angielsku creditors. Nie każdy trust chroni przed wierzycielami, to są zwykle trusty wyspecjalizowane. Istnieją trusty, które również mogą ukryć tożsamość osoby, która utworzyła ten trust, tak zwane land trusts. Też to są trusty wyspecjalizowane, które służą do nabywania anonimowo nieruchomości. Natomiast taki klasyczny trust pomaga uniknąć postępowania spadkowego. To jest główny cel takiego klasycznego trustu. I ten trust, który pomaga Wam uniknąć postępowania spadkowego, również może Wam pomóc w przypadku, gdyby byli jacyś wierzyciele i chcieli pozwać Wasz spadek. Znacznie to utrudni im sprawę, jeżeli zamiast testamentu sporządziliście trust. Nie będzie niemożliwe, ale znacznie utrudni im sprawę i mogą po prostu zrezygnować z dochodzenia swoich długów, bo może to być dla nich po prostu niewarte, jeżeli chodzi o koszty dochodzenia swoich długów w przypadku, kiedy ktoś zamiast testamentu zostawił po sobie trust. Również inne takie formy trustu, można na przykład w truście zawrzeć takie podtrusty, czyli trusty, które mieszczą się w tym samym truście, natomiast służą określonym celom. Na przykład trust dla zwierząt domowych. A można zostawić jakieś pieniądze dla swojego zwierzęcia domowego, dla psa, kota lub innego zwierzęcia i poprosić o to, żeby ktoś się nim zajął i te pieniądze będą służyć na opiekę nad tym zwierzęciem. Myślę, że jest to też świetna forma bycia odpowiedzialnym i zabezpieczenia swojego zwierzęcia na wszelki wypadek.
Również można utworzyć trusty dla osób niepełnosprawnych. Takie trusty, które chronią te osoby niepełnosprawne przed utratą benefitów państwowych, dotacji państwowych w związku z ich niepełnosprawnością. Więc generalnie, żeby ktoś się kwalifikował na takie benefity, nie może mieć majątku przekraczającego jakąś sumę pieniędzy, więc w związku z tym dla osób, które mają perspektywę odziedziczenia zbyt wielu pieniędzy, tworzy się takie trusty wyspecjalizowane dla osób niepełnosprawnych, które zapewniają, że osoba taka w przypadku przejęcia majątku po śmierci nie utraci tych benefitów. Mam również wiele pytań dotyczących tego, jaka jest zaleta utworzenia testamentu zamiast trustu. Więc głównie testament jest to prostszy dokument, więc jeżeli ktoś chce przygotować coś prostego, krótkiego, szybkiego, łatwiejszego do zrozumienia, jeżeli chodzi o ten język prawniczy, oraz tańszego dla osoby przygotowującej dokument, no to wtedy wybiera testament. Testament jest tańszy, prostszy do zrozumienia i testament też osiąga ten sam cel, który trust, czyli rozporządza majątkiem na wypadek śmierci. Z tym, że testament podlega postępowaniu spadkowemu. Zawsze trzeba go po śmierci w ciągu 10 dni złożyć w sądzie i przeprowadzić postępowanie spadkowe. Mogę Państwu pomóc w przygotowaniu obu tych dokumentów, także zapraszam. Moja kancelaria oferuje pierwszą bezpłatną konsultację prawną przez telefon. Mogę z Państwem pracować również na odległość, także nawet jeżeli jesteście z daleka, jest możliwe przygotowanie tych dokumentów na odległość bez konieczności spotkania się podczas pracy nad dokumentami. Natomiast aby je podpisać, trzeba spotkać się z notariuszem i dopełnić pewnych formalności podpisania, więc w celu podpisania dokumentów najlepiej jest przyjechać do mnie do biura. Natomiast jest też możliwość spotkać się z innym notariuszem, jeżeli Państwo nie mogą do mnie dojechać. Ja pomagam klientom z całej Florydy. Mam bardzo wielu klientów, którzy dojeżdżają do mnie z daleka. Czasem robią sobie po prostu wakacje w Clearwater i przyjeżdżają na podpisanie tych dokumentów. Co chciałam jeszcze wspomnieć, to to, że oprócz trustu i testamentu oferuję też przygotowanie innych dokumentów, które również mogą się bardzo, bardzo Państwu przydać. I te dokumenty przygotowuje się, aby zabezpieczyć się na wszystkich frontach, nie tylko na wypadek śmierci, ale również za życia. W przypadku, jeżeli ktoś na przykład ciężko by się rozchorował lub stracił świadomość, kompetencję mentalną, to wtedy takie dokumenty mogą okazać się na wagę złota. I mówię tutaj o dokumentach typu pełnomocnictwo, do wszystkich czynności prawnych, tak zwane Durable Power of Attorney, pełnomocnictwo medyczne, Living Will, czyli zaawansowana dyrektywa medyczna oraz deklaracja, kogo chcielibyście wyznaczyć na swojego kuratora w przypadku postępowania ubezwłasnowolniającego. Mogę przygotować cały komplet takich dokumentów za jednym razem i wtedy wychodzi to dużo taniej, niż gdybyście zamawiali każdy z tych dokumentów z osobna. Także opłaca się uregulować sobie te sprawy za jednym razem, jednorazowo wybrać cały package i wtedy jesteście już zabezpieczeni na wszystkich frontach, zarówno na wypadek ciężkiej choroby, jak i po śmierci. Wracając jeszcze do tych dokumentów, które dodatkowo mogą być przygotowane podczas utworzenia testamentu lub trustu, to chciałabym wytłumaczyć. Więc Durable Power of Attorney, czyli pełnomocnictwo do wszystkich czynności prawnych, jest to dokument, który pozwala pełnomocnikowi, którego sobie wyznaczycie, na załatwianie wszystkich spraw w waszym imieniu, czyli sprawy, które normalnie wymagana byłaby wasza obecność czy wasza zgoda, może ta osoba, którą wyznaczycie w tym dokumencie, załatwiać. Może się również wami opiekować. Nie będzie już potrzebna wasza obecność czy wasza zgoda, żeby potwierdzić to, co konieczne jest, żeby zrobić. I ten dokument jest o tyle ważny, że pomaga uniknąć postępowania kuratorskiego w przypadku utraty kompetencji mentalnej. Ten dokument przeżywa kompetencję mentalną, jeżeli można tak to po polsku powiedzieć. A po angielsku mówimy survives mental incompetency. Także warto jest taki dokument mieć na wszelki wypadek. Gdybyście utracili kompetencję mentalną lub gdybyście zachorowali bardzo ciężko i nie byli w stanie za siebie ani rozmawiać, ani podpisywać pewnych dokumentów albo podejmować decyzji, to wtedy z takim dokumentem osoba, którą wyznaczyliście, może za Was robić te wszystkie rzeczy bez konieczności przechodzenia przez procedurę sądową ubezwłasnowolnienia, która jest znowu bardzo kosztowna, długotrwała, nieprzyjemna. Może nie jest aż tak długotrwała, bo można to załatwić w trybie przyspieszonym, ale na pewno jest to kosztowny i nieprzyjemny proces, którego można łatwo uniknąć, sporządzając zawczasu Durable Power of Attorney, czyli pełnomocnictwo do wszystkich czynności prawnych. Natomiast warto wiedzieć, że to pełnomocnictwo można tylko przygotować, jeżeli jesteście w pełni kompetentni mentalnie i rozumiecie, co podpisujecie, czyli w przypadku, kiedy już utracicie tą kompetencję mentalną lub już się ciężko rozchorujecie, wtedy jest za późno na przygotowanie takiego dokumentu.
Dokument medyczny, czyli pełnomocnictwo medyczne. Ten dokument jest również na wagę złota w przypadku, gdybyście ciężko byli chorzy, nie mogli sami za siebie podejmować decyzji medycznych i chcielibyście, żeby wasza rodzina, nie mówię tu o małżonku, ale bo małżonek z mocy prawa może rozmawiać z lekarzami na wasz temat. Natomiast już dalsza rodzina, lekarze mają obowiązek zachowania tajemnicy lekarskiej i mogą nie udzielić informacji, a już na pewno mogą nie przyjąć żadnych decyzji tej dalszej rodziny w sprawie waszego zdrowia bez takiego dokumentu, czyli Medical Power of Attorney. Kolejny dokument to Living Will. Living Will jest to zaawansowana dyrektywa medyczna. W tym dokumencie możecie zadecydować zawczasu, czy chcecie być sztucznie podtrzymywani maszynerią przy życiu w przypadku bardzo ciężkiej choroby, stanu wegetatywnego, śpiączki, takich chorób, z których już się generalnie nie wychodzi. Można sporządzić taki dokument zawczasu i postanowić, że w takim przypadku chcielibyście być odłączeni, aby ukrócić wasze własne cierpienie, cierpienie rodziny oraz również akumulowanie niepotrzebnych rachunków medycznych, które i tak, to już i tak nic nie pomoże. Lekarze zwykle są w stanie ocenić, kiedy nie ma już możliwości wybudzenia się z tego typu stanu wegetatywnego i wtedy odłączają daną osobę. A również jest taki dokument jak deklaracja w sprawie wybrania sobie potencjalnego kuratora, Declaration of Pre-Need Guardian, i ten dokument również jest w package'u, w pakiecie dokumentów. Ten dokument pomaga w przypadku, gdyby dana osoba nie zostawiła Durable Power of Attorney, czyli pełnomocnictwa do wszystkich czynności prawnych, natomiast chciałaby, żeby określona osoba się nią zajęła w przypadku, jeżeli utraci kompetencję mentalną lub ciężko się rozchoruje. I w takim przypadku taki dokument, to jest po angielsku Declaration of Pre-Need Guardian, wyznacza osobę, którą sami sobie wybieracie zawczasu, która będzie się Wami zajmować, będzie Waszym kuratorem sądowym w przypadku, gdybyście utracili kompetencję mentalną. A wszystkie te dokumenty wymagają kompetencji mentalnej w chwili podpisania i świadomości, wiedzy na temat tego, co się podpisuje. Także o wszystkich tych dokumentach zalecam pomyśleć zawczasu, wtedy, kiedy jeszcze macie pełną świadomość, pełne zrozumienie, jesteście w miarę młodzi, nie czekać do ostatniej chwili, jak znajdziecie się na łożu śmierci czy w ciężkiej chorobie, bo wtedy może to być niemożliwe, żeby takie dokumenty przygotować. Także jeszcze raz zapraszam serdecznie.
Jeżeli Państwo chcieliby uzyskać jakieś dodatkowe informacje, możecie Państwo do mnie zadzwonić lub umówić się na wizytę u mnie w biurze. Mój numer telefonu podaję 813 786 3911 lub 727 538 4171. Dziękuję Państwu bardzo i zapraszam do wysłuchania moich innych do obejrzenia moich innych wideo oraz wysłuchania moich podcastów oraz do odwiedzenia mojej strony internetowej www.piaseckalaw.com.